W samym sercu Częstochowy otwarto jarmark bożonarodzeniowy Gwiazdkowa Aleja. Jarmark w Częstochowie mocno wsparło województwo śląskie. Jeszcze przed jego otwarciem rozmawialiśmy z wicemarszałkiem województwa Grzegorzem Boskim.
Gwiazdkowa Aleja od dzisiaj do dwudziestego dziewiątego grudnia. Piękne wydarzenie w samym centrum naszego regionu częstochowskiego, w mieście Częstochowa. Cieszę się, że razem z Częstochowską Organizacją Turystyczną, z miastem Częstochowa, z panem prezydentem będziemy mogli to otworzyć i mieszkańcy naszego regionu będą mogli z tego korzystać. A to czas piękny, przedświąteczny, magiczny, więc wszystkich zapraszam do dwudziestego dziewiątego grudnia. Można tu przyjść i się bawić.
Jarmark uroczyście zainaugurowano z balkonu ratusza. Wydarzenia nie byłoby, gdyby nie Częstochowska Organizacja Turystyczna.
Częstochowska Organizacja Turystyczna jak co roku organizuje jarmark bożonarodzeniowy pod nazwą Gwiazdkowa Aleja. W tym roku jarmark jest o tyle wyjątkowy, że po pierwsze jest dofinansowany przez województwo śląskie, za co serdecznie dziękujemy. Po drugie, odbywa się w końcu na Placu Biegańskiego, ponieważ dążymy do dużych europejskich miast, chcemy, aby stało się to takim typowym rynkiem, typowym europejskim jarmarkiem. I w końcu, po trzecie, mamy drewniane domki handlowe, w których wystawcy sprzedają produkty regionalne, swoje własne wytwory, wyroby, można zakupić ozdoby świąteczne. No w końcu mamy świąteczny klimat.
I w tym świątecznym klimacie można będzie zakupić produkty od około dwudziestu pięciu wystawców.
Jarmark jest efektem współpracy miasta Częstochowy z Urzędem Marszałkowskim Województwa Śląskiego, ale też i z częstochowskimi przedsiębiorcami, którzy tutaj dołożyli różnych atrakcji od siebie. Mówię tutaj o dekoracjach świątecznych. Także to, co tutaj zobaczycie, to mam nadzieję, że wprawi Was w atmosferę świąteczną, a wszystko to potrwa aż do dwudziestego dziewiątego grudnia, czyli dłużej niż zwykle. Mam nadzieję, że każdy znajdzie chwilę czasu, żeby zobaczyć, jak wygląda Plac Biegańskiego, jak wyglądają atrakcje. Również można wjechać na górę i spojrzeć na miasto z lotu ptaka.
Prosto z Placu Biegańskiego można również zagłosować na najpiękniejszą częstochowską bombkę świąteczną.
W konkursie mogli brać udział przedsiębiorcy z Częstochowy, okolic, ale również z całej Polski. Bombki są wystawione tuż za moimi plecami w specjalnych witrynach. Na tych witrynach znajdują się Q R kody. Po zeskanowaniu kodu jesteśmy przekierowywani na stronę internetową, na której można na te bombki głosować. Także zapraszam wszystkich serdecznie do głosowania na najpiękniejszą częstochowską bombkę.
Częstochowska Organizacja Turystyczna może liczyć na dobrą współpracę z województwem śląskim.
Razem współpracujemy na wielu płaszczyznach, od turystyki po wydarzenia kulturalne. Mamy też Regionalny Ośrodek Kultury, który współpracuje z miastem Częstochową, więc ta współpraca jest wielowymiarowa i e, taka merytoryczna, i funkcjonalna, i finansowa. Także staramy się e, robić wszystko, żeby mieszkańcy naszego subregionu nie byli osamotnieni w tym całym województwie śląskim.
I takie działania na pewno Częstochowie się przydadzą. Przypominamy, jarmark można odwiedzać do dwudziestego dziewiątego grudnia.